Dodawanie kierowców do systemu NaviExpert Telematics. Aby dodać kierowcę do systemu NaviExpert Telematics, należy wejść w zakładkę Lista kierowców, a następnie kliknąć przycisk Dodaj kierowcę, który wyświetli się po lewej stronie ponad listą. Po wpisaniu imienia i nazwiska kierowcy można wybrać z rozwijanej listy pojazd, z którego będzie korzystała lub korzystał, oraz dział, do którego należy. Instrukcje dodawania pojazdów i działów prezentujemy w innych filmach, do których linki znajdziesz na naszej stronie internetowej. Po uzupełnieniu danych kierowcy możemy nadać mu dostęp do aplikacji mobilnej, w której będzie on mógł zmieniać pojazdy, podglądać swoje trasy oraz otrzymywać wskazówki dotyczące stylu jazdy. Aby to zrobić, należy zaznaczyć checkbox Dostęp do aplikacji mobilnej. Po zaznaczeniu tej opcji kierowca otrzyma dostęp do aplikacji oraz wiadomość zachęcającą do pobrania jej ze sklepu Google Play lub Apple App Store. Teraz wystarczy już tylko kliknąć przycisk Zapisz, aby dane oraz konto kierowcy zostały zapisane w systemie.